Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska. Na samym początku nie zamierzam udawać, że to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, nie ma miejsca. To, co Rosja rozpoczęła 2 dni temu, żeby nie użyć mocnych słów, jest to po prostu skurwysyństwo i mam nadzieję, że kiedyś ktoś za to odpowie, ale też nie możemy cały czas siedzieć z założonymi rękami i martwić się o jutro, jednak cały czas trzeba próbować jakby żyć w normalności i mam nadzieję, że dzisiejszy mój odcinek wam to ułatwi. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co wydarzyło się na Niebieskiej Tygodniówce dnia 25 lutego 2022 roku. Przed rozpoczęciem odcinka zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. Przypominam, do WrestleMania mamy wbić 4000 subskrypcji i to jest szantaż. Poza tym widzicie, w tym tygodniu po raz kolejny Jay nie nagrał WWE Shortcut o NXT i ja już wiem, co będzie w najbliższym odcinku. Będzie błaganie, będzie mówienie: Lesiu, daj mi kolejnego title shota. Nie ma szans. No, chyba że wbijecie 4000 subskrypcji do WrestleMania, to wtedy się zastanowię. Jak mówiłem wcześniej, lajkujcie, subskrybujcie, a teraz zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce, którą rozpoczęliśmy od wywiadu Michaela Cole'a z Rondą Rousey. Cole zaczął od tego, dlaczego w ogóle wróciłaś do WWE, a wtedy ona powiedziała, że no, na początku na WrestleMania 35 złamałam rękę, potem złamałam drugą rękę, a potem byłam w ciąży, więc nie mogłam walczyć, a teraz chcę pokazać mojej córce, czy tam mojemu synowi, nie pamiętam dokładnie, no mojemu dziecku, że jestem super, ponieważ moja mama, kiedy ona była matką, no to też tam wygrała w judo coś tam i była w ogóle super koksem, więc ja też chcę być super koksem. Wtedy Michael zaczął mówić, jakie osiągnięcia osiągnęła, masło maślane wiem, Ronda Rousey przez te wszystkie lata i że wygrała Royal Rumble i jak się czujesz, że wygrałaś ten pojedynek, i wtedy ona odpowiedziała, że nie chce się na tym skupiać, że chce się skupić na WrestleMania 38, gdzie pokona Charlotte Flair i stanie się nową mistrzynią kobiet SmackDown. Potem był krótki recap z tego, co wydarzyło się na Elimination Chamber i zanim Ronda zdołała jakkolwiek to skomentować, to na arenie pojawiła się Charlotte Flair, która powiedziała, że no na WrestleMania 38 nie będzie tak łatwo, ponieważ będziesz mogła używać swoich rąk, ale i tak cię pokonam, ponieważ jestem taka super i wtedy będziesz mogła sobie popracować nad drugim dzieckiem. Ojeny, jak ja nie lubię prom Charlotte Flair, to jest silniejsze ode mnie i niektórzy może napiszą, że ona po prostu robi dobrą, heelową robotę, ale nawet kiedy ona jest face'em, to daje te proma takie same i ja za każdym razem ich nie lubię. No ale dobra, powiedzmy, że zrobiła dobrą heelową robotę, zrobiła heat i wtedy od tyłu Rondę zaatakowała Sonya Deville i tam razem z Charlotte razem poatakowały nogę, którą tam chyba Ronda miała operowaną jakiś czas temu, nie jestem pewien, ale chyba tak mówili komentatorzy, ale potem Ronda sobie ładnie poradziła, a Sonya spierdzieliła, a potem poszła na zaplecze, gadała sobie z Pearce'em i wtedy Pearce jej powiedział, że ej, w przyszłym tygodniu zmierzysz się z Rondą Rousey, bo takie zachowanie nie będzie tolerowane. No i spoko, zobaczymy. Kolejna walka, Los Lotharios kontra New Day.
I naprawdę, po raz kolejny, to jest trzeci tydzień nie z rzędu, ponieważ w zeszłym tygodniu nie mieli panowie walki, ale trzeci tydzień, gdzie dostajemy walkę Los Lotharios kontra New Day i za każdym razem jest to walka dobra i w czystej teorii nie mam na co narzekać, tylko kurde, jest to trzecia walka tych dwóch tag teamów i storyline'owo nie posunęliśmy się ani trochę do przodu. I gdyby takie walki miały miejsce na live eventach, to ja bym z tym nie miał żadnego problemu, no bo są live eventy, one się rządzą swoimi prawami, ale kurde, no to jest SmackDown i w tym czasie moglibyśmy podbudować jakiś fajny pojedynek na WrestleMania, a tak dostajemy trzeci raz z rzędu Los Lotharios kontra New Day i nie to, że jakiś tag team jest mocniej budowany, ponieważ chyba za pierwszym razem wygrało New Day, za drugim razem Los Lotharios, a za trzecim razem ponownie wygrywają New Day. Z nowości to właśnie Big E i Kofi mają od teraz quada. Jak widać, cały czas teasują nam tego Stone Colda na WrestleMania. No i głównym highlightem tej walki było to, że w pewnym momencie Big E jakby groził, że przejedzie tym quadem Humberto, ale to się oczywiście nie wydarzyło. Midnight Hour, New Day wygrywa. Chyba spoko. Potem segment na zapleczu, gdzie New Day jest zatrzymywane przez Ridge'a Hollanda i Sheamusa i Sheamus mówi: ej, może z nami zawalczycie, ale New Day ma na nich lekko wywalone, ponieważ sobie po prostu odjeżdżają, a Sheamus się denerwuje. Okej. Kolejny wywiad, tym razem z Usosami. No i na początku oni mówią, że no, będzie super main event, winner takes all, unification, the biggest match in WrestleMania history. Aż mi się przypomniało the greatest wrestling match ever, Backlash. A potem mówią, że no niby trochę skopali dupę tym Wikingom na Elimination Chamber, ale kiedy się tam z nimi zmierzą i ich zniszczą, a potem od tyłu atakują ich właśnie Wikingowie i potem jest informacja, że za tydzień walka Viking Raiders kontra The Usos o mistrzostwa SmackDown Tag Team. Myślałem, że zatrzymają to na WrestleMania, no ale skoro chcą się z tym pośpieszyć, to ja nie będę im tego bronić. Kolejna walka Xia Li kontra Natalia. Chyba jest to pierwsza walka Xia Li na SmackDown, mimo że ta zawodniczka zadebiutowała jakieś 2-3 miesiące temu. No ale dobra. Nie był to w żadnym wypadku squash match, ale jednak większość czasu no, dominowała Xia, która pokazała kilka swoich signature movesów. Natalia zrobiła dobrą robotę, żeby pokazać Xię mocno. Li wygrywa prywatnie, ja wątpię, że to do czegokolwiek doprowadzi, szczególnie że jesteśmy w drodze do WrestleMania, więc raczej nie będzie w jakimś ważnym programie. Może po WrestleMania na WrestleMania Backlash, ale to zobaczymy. Potem na arenie pojawił się Sami Zayn, który celebrował zdobycie mistrzostwa interkontynentalnego. Powiedział, że w końcu jest tak, jak być powinno, że w końcu to on jest mistrzem interkontynentalnym i żeby nie było, spisek w WWE cały czas istnieje, ale on jakoś sobie radzi. Następnie, że on bardzo chętnie dałby rewanż Shinsuke Nakamurze, ale po ich zeszłotygodniowej walce cały czas ma kontuzję kolana. Następnie, że on jest otwarty na wszystkie walki i wtedy na arenie pojawił się Johnny Knoxville, który powiedział, że ej, zniszczyłeś premierę mojego filmu, no to ja przyszedłem, żeby zniszczyć twoją celebrację. No i tak poza tym to powiedziałeś przed chwilą, że rzucasz wyzwanie dla kogokolwiek, więc co ty na to, żebyśmy my zmierzyli się o tytuł interkontynentalny? Ale wtedy Sami odpowiedział, nie, ty tu nie należysz, w skrócie wypierdzielaj.
Eli, a wtedy Knoxville odpowiedział, że Sami, ty nie masz cojones, jednak Zayn nie dał się sprowokować, Ring General opuścił ring, ale nie do końca, ponieważ potem od tyłu zaatakował Knoxville'a, a następnie dwukrotnie wykonał Helluva Kick. Raczej prowadzi to do walki tej dwójki na WrestleMania, z czego nie jestem zbytnio zadowolony, ponieważ no kurde, jest to Intercontinental Title i jednak zazwyczaj no to była to jedna z lepszych walk na WrestleMania, jeśli chodzi o ten tytuł. Dobra, może trochę przesadzam, w ciągu ostatnich lat no to walka Zayna z Bryanem była spoko i oczywiście Triple Threat Match Miz kontra Rollins kontra Balor, tak reszta to nie było jakiegoś szału ciał, ale no tak czy inaczej nie jestem jakoś mocno nahypowany na starcie Knoxville kontra Zayn. Potem segment na zapleczu, gdzie Zayn tłumaczy się przed Pearce'em, a potem podchodzi do nich Ricochet i mówi: ej, w sumie przed chwilą rzuciłeś wyzwanie, no i zaatakowałeś Knoxville'a, ale ja należę tutaj, więc co ty na to, żebyśmy my się zmierzyli? Zayn nie jest oczywiście z tego zadowolony, ale Pearce mówi, że jest to bardzo dobry pomysł i w przyszłym tygodniu będzie walka Ricochet kontra Sami Zayn. Wiemy, że panowie są w stanie dać naprawdę banger, ale jest to main roster i nie jestem pewien, czy takie coś będzie miało miejsce, ale ja oczywiście myślę pozytywnie. Potem walka Sasha Banks kontra Shotzi. Pamiętacie, te dwie panie jakieś 2 miesiące temu miały rywalizację. Szkoda, że od tego czasu chyba ani razu się ze sobą nie zmierzyły, ani nie miały żadnego segmentu, no ale tak, powiedzmy, że jest to payoff ich wielomiesięcznej rywalizacji i przed walką do stołu komentatorskiego podeszła Naomi. Wtedy tak trochę uniosłem brew, no ale dobra, niech jej będzie. Sasha poskładała Shotzi w jakieś 2 minuty, a po walce do ringu wchodzi Naomi i mówi, że one zmierzą się z Queen Zeliną i z Carmellą o tytuły Tag Team. Patrząc na to, że w całym main rosterze nie ma drugiego tag teamu kobiecego, no to raczej Zelina i Carmella nie mogą temu odmówić. Pamiętacie, jak te 2 czy 3 tygodnie temu Charlotte powiedziała, że daje Saszy walkę o tytuł mistrzowski kobiet SmackDown na WrestleMania? Szkoda, że w ogóle o tym nie wspominają i że Sasha nie ma żadnego problemu z tym, że mogłaby być w jednej z najważniejszych walk na WrestleMania, a tak to będzie pewnie w kick-offie walczyć o tytuły kobiet tag team, które i tak kompletnie nic nie znaczą. Segment na zapleczu, Corbin mówi, że pokaże dzisiaj Drew, kto jest koksem, wychodzą do ringu razem z Mossem i mówi do Drew: wiesz, kto jest koksem? Madcap Moss jest koksem i on cię dzisiaj pokona. I ja mam pytanie, dlaczego taka walka ma miejsce na SmackDown? Przecież to jest kaliber pay-per-view, już dostaliśmy tą walkę na Day One, dostaliśmy tą walkę na Elimination Chamber. Ta walka co najmniej, co najmniej powinna mieć miejsce w main evencie SmackDown, a nie jakoś w środku gali. A więc koniec trylogii. Trylogii na pewno niezapomnianej. Można powiedzieć, że na poziomie Władcy Pierścieni, na pewno lepszej od pierwszej trylogii Star Wars.
Drew McIntyre kontra Madcap Moss i Madcap Moss jest po prostu niezniszczalny. To, w jaki sposób on jest w stanie walczyć po tym, co wydarzyło się na Elimination Chamber, gdzie kurde z całym impetem wpadł na swoją głowę, no każdy śmiertelnik, każdy normalny zjadacz chleba, no byłby sparaliżowany, nie byłby w stanie w ogóle chodzić, ale no to jest Madcap Moss. Madcap Moss jest nad człowiekiem, ale nawet nadczłowiek nie jest w stanie pokonać szkockiego psychopaty, ponieważ tak, po raz trzeci walkę wygrywa Drew McIntyre. Chyba aktualnie groźniejszą jego akcją od Claymore Kicka jest Alabama Slam, co było podczas tej walki fajnie pokazane. No oczywiście kilkukrotnie Corbin tam interweniował w trakcie walki, ale ostatecznie po całkiem ładnej końcówce, kiedy tak Moss się rozpędzał, cały czas od linii się odbijał, aż się nadział na potężnego Claymore Kicka. Raz, dwa, trzy i tę niesamowitą trylogię ostatecznie wygrywa Drew McIntyre, który najprawdopodobniej zmierzy się z Happym Corbinem na WrestleMania. Ech, ech, ech. Potem wywiad z Rondą Rousey, która mówi, że w przyszłym tygodniu zniszczy Sonyę Deville. Okej. A potem podpisanie kontraktu na the biggest WrestleMania match ever. Winner takes all unification match. Na pewno nie będzie to większa walka niż the greatest wrestling match ever Backlash, ale na pewno chcą w jakiś sposób do tego nawiązać. Zaczął Paul Heyman, który powiedział, że jest to największy pojedynek w historii wrestlingu, że będzie to większe niż Hogan kontra Andre the Giant, że będzie to większe niż The Rock kontra Stone Cold Steve Austin, że będzie to większe niż Brock Lesnar kontra The Undertaker, to będzie takie niesamowite i że w ringu dzisiaj jest ochrona, która będzie bronić Lesnara przed samym sobą, żeby nie zrobił niczego głupiego. Potem jest reklama, wychodzi Brock Lesnar, który nazywa Romana Mr. Acknowledgement, a Heymana Mr. Dick. I następnie mówi, że jeśli myślicie, że ta ochrona jest w stanie mnie zatrzymać, no to trochę beka z was, ponieważ jedyne, co mnie aktualnie powstrzymuje, to jestem ja sam i ten kontrakt, który jest przede mną na największą walkę w historii WrestleMania Unification Winner Takes All Match. I mówi, że skopie dupy zarówno Romanowi, jak i Heymanowi i że za wszystko mu zapłacą. Roman się wtedy zdenerwował, ale wcześniej mikrofon wziął Heyman, który powiedział, że nie będzie żadnej unifikacji, czyli co, jednak nie będzie The Biggest WrestleMania Match Ever Winner Takes All Unification matchu. No tak mówi Paul Heyman, mówi, że nie będzie Biggest WrestleMania Match Ever Winner Takes All Unification matchu, ponieważ w przyszłym tygodniu w niedzielę na Madison Square Garden Lesnar przegra pas WWE. Szkoda, ponieważ bardzo bym chciał zobaczyć The Biggest WrestleMania Match Ever Winner Takes All Unification Match. No i wtedy mikrofon wziął Roman, który był mocno zdenerwowany, który powiedział, że podczas The Biggest WrestleMania Match Ever Winner Takes All Unification Matchu ja cię zniszczę, ja cię zmiażdżę, a Gdybyś nie wiedział, to wszystko, co widzisz, jest moje, to show jest moje, ci komentatorzy są moi, ci fani są moi, to logo WrestleMania jest moje, ponieważ ja jestem WrestleManią, a w szczególności ci ochroniarze są moi. No i wtedy otoczyli oni Lesnara, no i zaczęło się rzucanie ludźmi. Chyba nikogo nie zaskoczę, jeśli powiem, że Lesnar wszystkich zmiażdżył. Pewnie trójka z nich pojawi się za jakieś 2-3 lata w NXT i potem zdobędzie tytuł i będą potem mówić: o, patrzcie, to jest ten gościu, który został skopany przez Brocka Lesnara przed the biggest WrestleMania match ever, winner takes all unification matchem. Ale tak się właśnie show zakończyło. Jak na to, że już za kilka tygodni będzie WrestleMania, to nie powiem, żeby jakoś mocno to podbudowało, ale też nie powiem, że show było złe, bo zaraz się zbiorą ludzie w komentarzach, którzy napiszą: o Lesiu, ty to umiesz tylko narzekać, ty jesteś fanboyem AEW. I powiem wam, byłbym fanboyem AEW, gdyby podczas dzisiejszego Rampage Andrade wygrał tytuł. Ale nie wygrał, przegrał z Samim Guevarą i pewnie już długo tytułu żadnego nie zdobędzie, więc nie, nie jestem fanboyem AEW, Tony Khan, tfu na ciebie, Andrade powinien być aktualnie mistrzem TNT. I dlaczego? Dlaczego ten Tornado Tag Team Match ma miejsce na Revolution zamiast walki Andrade kontra Sammy Guevara? Przecież chyba o wiele lepiej by było, gdyby Sammy bronił swojego tytułu na pay-per-view w walce z Andrade i wtedy Andrade miałby też większe szanse, ale nie, lepiej dać tą walkę na Rampage, Andrade do kosza i dostajemy jakiś syfowaty six-man tag team match. Zarąbiście. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówił do Lesiu z AttitudePolska. Lajkujcie, subskrybujcie, wbijamy 4000 subskrypcji szybko i słyszymy się już wkrótce. Cześć!